Co to jest na moim ciele? To jest takie brzyde.
To przecież żylaki, nieprawdaż?
Ach, żylaki rozrostowe? Wtedy co robić?
Hehe, wystarczy użyć lasera, żeby zniszczyć żyłę. Wtedy nie będzie przepływu krwi i gotowe.
Ach, zniszczyć? Nie rób bałaganu.
Nie martw się, nic się nie stanie.
Co ty robisz? Dlaczego mnie wbijasz igłą?
Twoje krew jest całkowicie zapchana. Jeśli nie wbiję teraz, będzie za późno. Zaraz ci to zrobię.
Co to jest za kos?
Lekarzu, dlaczego na moim nodze wciąż są wysunięcia?
Myślisz, że jestem cudownym lekarzem? Potrzebujesz czasu na wyzdrowienie. Zazwyczaj nie siedź i nie stój zbyt długo. Pamiętaj o odpoczynku.
Bratku, kiedy będę tak silny jak ty?
Nie spiesz, poczekaj, aż zgromadzisz więcej esencji. Potem porozmawiamy.
Och, pojawiły się dwie małe rzeczy. Który najpierw rozwiążę?
Przyjdź, pokażę ci, co to znaczy prawdziwa siła.
Jaka pycha! Postaram się cię nauczyć lekcji.
To było świetne.
Bratku, jesteś niesamowity.
Jeśli nie mogę cię pokonać, to może jego mniejszego brata.
Ach, dlaczego po wyciśnięciu się wyschłem? Bratku, czemu ty jesteś w porządku?
Lekarzu, dlaczego ta trądzikowa plama nie chce się wyleczyć?
Ta plama jest tak duża, że trzeba ją usunąć operacyjnie. Bratku, czy nie możesz przestać mnie kopać? Spójrz, jak jestem obrzękły.
Nie chcę, wciąż cię kopam!
Pomocy! Czy ktoś może mi pomóc?
Marzysz, nikt ci nie pomoże. Hej, skąd biorą się te igły? Nagle bardzo chcę spać.
Wreszcie się pozbyłem tego szkodnika. Twój ząb mądry wyrósł dość nietypowo. Musieliśmy go rozbić na cztery części, żeby go wyjąć. Atakuj!
Biegunka.
Skądże zostałem zostawiony? Poczekaj na mnie.
Dlaczego nie idziesz?
Chcę też iść, ale jestem utknięty. Pomóż mi.
Nie mogę ci pomóc. Znajdź sobie sposób sam. Ja idę dalej.
Cześć.
Much later.
Jak ty się zmienił?
Nie mogłem wyjść, więc stałem się ropieniem około Warskiego. Dlaczego wróciłeś?
Bo chciałem zobaczyć, jak się masz. Hej, poczekaj! Co tu właściwie się dzieje?
Poczekaj na mnie. Wreszcie wyjechałem.
Lekarzu, dlaczego mam dwa otwory w tyłku?
Mów ostrożnie, są jeszcze widzowie oglądający ten film.
Bratku języku, po co przyszedłeś tu do mnie?
Nie myśl źle, tylko przechodzę przez to miejsce. Muszę jeszcze dojść dalej.
Dokąd ty chcesz iść?
Ojej, jaka tu jest zła higiena. To pierwszy raz, gdy jestem w nosa?
Kim ty jesteś? Czy próbujesz ukraść moją przekąskę?
To ja robię jugę Kahari. To przygotowanie do wysokiego poziomu medytacji.
Czy wyciągnięcie języka tu do mnie pozwala na medytację?
To pomoże w głębokim oddychaniu i relaksacji. Wreszcie udało mi się.
Gdzie się wbijałeś? To moje terytorium.
I co z tego? Ja właśnie chcę rosnąć w tym kierunku.
Czy ty nie masz logiki? Spójrz, w jaki sposób mnie wyciągnąłeś.
Hej, co to jest? Skąd biorą się igły? Ach, co tu się dzieje?
To ci się należy. Deserve to być tak traktowany za brak rozsądku.
Pomocy!
Ha, ha, ha! W końcu się pozbyłem tego szkodnika.
Wreszcie nie boli.
Nie ciesz się zbyt wcześnie, są jeszcze trzy do wyciągnięcia.
Ojej, dlaczego uszy na moim plecach stają się coraz większe? Naprawdę przeszkadzają.
Nie martw się, zaraz ci pomogę to naprawić.
Ej, zwolnij trochę. Jeszcze nie jestem na to psychicznie przygotowany.
Czy nie mówiłeś, że te uszy ci przeszkadzają? Wyjmę je dla ciebie, zagwarantuję, że będzie to szybkie i czyste.
Dobrze, dobrze, szybko. Jeśli będą dłużej tak wisieć, inne myszy mnie zasmiechają.
Lekarzu, dlaczego mój ucho ma nietypowy kolor?
To ucho zostało wyhodowane na plecach myszy. Myślisz, że to zwykłe ucho? To naprawdę nowoczesna technologia.
Gdzie ci się wyszedł kciuk?
Och, nie mów o tym. Teraz muszę na tobie polegać.
Poczekaj, zaraz ci znajdę zastępcę. To ty będziesz!
Czekaj, czym to ja mam wspólnego?
Chciałem kciuka, a ty mi dasz wskazówkę? I to jeszcze palec stopy?
Bądź wdzięczny, to już coś, że masz cokolwiek.
Właściwie być bez jednego palca nie jest taki straszny.
Przerwa z tym dręczeniem. Podłączmy to, dopóki jest świeże.
Och, jak to brzyde. Lekarzu, czy ten zmodyfikowany palec może mieć manicure?
Może, ale prawdopodobnie manikurzystka zapchnie się zapachem stopy i zawróci.
Ha, ha, ha. Śmieszne, wow. Ach, nagle jestem taka zirytowana, wszystko mnie irytuje. Poczekaj, chyba wcale nie ma powodu do gniewu. Hehe, jestem taka zirytowana. A ty, a ty, ha, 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 jestem taka szczęśliwa. Ach, smutna jestem. Zirytowana jestem. Te hormony to jak jazda na karuzeli. W górę i w dół. Zaraz się zwariuję.
Przesuń się, nie stawiaj w drodze. Mam zamiar wybić się na zewnątrz.
He, ja nie chcę wychodzić. Znajdź sobie inny sposób.
To niemożliwe! Czy myślisz, że nie potrafię cię zalewać powodzią?
Z taką prędkością to dla mnie jak masaż.
Dobrze, to ty sama prosiłaś o to. Wybijam się, wybijam się.
Gdzie to jest? Jest tak tłok.
A co ty chcesz, to?
Chcę wrócić, chcę wrócić.
Zapomnij o tym, nie wrócisz już!
Stop, stop, myliłem się.
Cześć.